Zapraszam na odcinek Dziecięce Gwiazdy PRL, młodzi aktorzy i aktorki, jak się zmienili, część druga. Grażyna Woźniak była pierwszą odtwórczynią roli Jagody Karwowskiej w popularnym serialu Czterdziestolatek. Aktorka występowała do 13 odcinka, jednak z powodu trudnej sytuacji rodzinnej musiała zrezygnować z roli. Młodą aktorkę zastąpiła wówczas Mirella Olczyk-Kurkowska. Mirella rolę Jagody wywalczyła na castingu. Z tego faktu zwierzyła się rodzicom, dopiero gdy ekipa produkcyjna przyszła podpisać z nią umowę. Rodzice byli bowiem przeciwni jej karierze aktorskiej. Mimo iż aktorki dzieliło 12 cm wzrostu, reżyser nie widział przeciwwskazań, by tę rolę powierzyć Mirelli. Grażyna Woźniak Jagodę grała do końca szkoły podstawowej. Ukończyła studium handlu zagranicznego. Mirella natomiast była wolnym słuchaczem w łódzkiej filmówce. Aktorka urodziła córeczkę Malinę, a 2 lata później bliźnięta, Kubę i Macieja. Obecnie jest historykiem w Centrum Europejskim Uniwersytetu Warszawskiego. Sławomir Artur Wronka, urodzony w 1972 roku. Fizyk, doktor habilitowany, inżynier. W dzieciństwie wystąpił w filmie Akademia Pana Kleksa, wcielając się w rolę Adasia Niezgódki. Była to ekranizacja książki Jana Brzechwy o tym samym tytule. Była to jego jedyna rola aktorska. W latach 1992-1997 studiował na Wydziale Elektroniki i Technik Informacyjnych Politechniki Warszawskiej. W 2002 uzyskał stopień doktora fizyki, broniąc pracę na temat wysokich energii, której kanwę stanowiły wyniki prac doświadczalnych przeprowadzanych przez niego w genewskim ośrodku CERN. W 2010 roku kierowany przez niego zespół stworzył pierwszy na polskim rynku detektor do prześwietlania obiektów przemysłowych. Jest byłym pracownikiem naukowym Zakładu Fizyki i Techniki Akceleracji Cząstek Instytutu Problemów Jądrowych im. Andrzeja Sołtana. Mikołaj Radwan, urodzony w listopadzie 1984 roku w Warszawie. Aktor telewizyjny i reklamowy, znany głównie z ról dziecięcych. Największą popularność przyniosła mu rola w serialu telewizyjnym Tata, a Marcin powiedział, gdzie grał u boku Piotra Fronczewskiego. Jest prawnukiem aktora Stefana Jaracza i aktorki Jadwigi Daniłowicz-Jaraczowej, wnukiem aktorki Anny Jaraczówny. Ukończył studia informatyczne na Uniwersytecie Warszawskim. Pracuje jako programista gier komputerowych. Tomasz Mędrzak, urodzony w grudniu 1954 roku w Łodzi. Aktor teatralny i telewizyjny, znany głównie z ról Stasia Tarkowskiego w pierwszej ekranizacji W pustyni i w puszczy i Leszka Talara w serialu telewizyjnym Dom. Zajmuje się również reżyserią. Jest absolwentem łódzkiej filmówki, którą ukończył w 1979 roku. Od lat 90. występował przede wszystkim w teatrze, głównie na deskach warszawskiego Teatru Ochoty, którego był wicedyrektorem.
W latach 1996-2008 został dyrektorem naczelnym i artystycznym. W 2009 wraz z grupą byłych aktorów tego teatru założył stowarzyszenie Teatr TM. Laureat Nagrody Czechosłowackiego Tygodnika Kwiety za rolę w filmie W pustyni i w puszczy. Jest synem Jana i Stefanii, mężem Marii, ojcem Marty Mędrzak-Conway. Daniel Kozakiewicz, urodzony w czerwcu 1970 roku w Warszawie. Aktor filmowy, artysta, fotografik, dziennikarz, podróżnik. Ukończył studia na Wydziale Dziennikarstwa i Nauk Politycznych Uniwersytetu Warszawskiego. Wystąpił m.in. jako Darek Tarkowski w serialu Siedem życzeń oraz w serialu Zmiennicy jako brat Kasi Pióreckiej, w tej roli Ewa Błaszczyk. W 2000 roku wyreżyserował komedię surrealistyczną Sen o kanapce z żółtym serem według własnego scenariusza. Wyemigrował do Peru, gdzie w Limie zajmował się fotografią artystyczną. Po 11 latach spędzonych za granicą w 2011 powrócił do Polski. Prowadzi szkołę improwizacji teatralnej Teraz Impro Start. Jest synem socjologa i polityka Mikołaja Kozakiewicza. Był żonaty z Peruwianką, z którą ma córkę, Amaję Aleksandrę, urodzoną w 2002 roku. Elżbieta Góralczyk, urodzona w kwietniu 1950 roku. Aktorka filmowa i charakteryzatorka. Znana jest przede wszystkim z roli Anuli Góralczyk w czarno-białym polskim serialu telewizyjnym Wojna domowa, emitowanym w latach 1965-1966, do którego została zaangażowana po wygraniu przesłuchania do tej roli wśród wielu kandydatek. Serial został dobrze przyjęty, jednak Góralczyk nie otrzymywała propozycji aktorskich. Zagrała jeszcze drobne role w dwóch produkcjach. Zdała maturę, a następnie uczyła się w szkole charakteryzatorskiej. W zawodzie przepracowała kilka lat w telewizji polskiej. Później przeprowadziła się do Wiednia, gdzie wyszła za mąż za prawnika. Lekarze zdiagnozowali u niej poważną chorobę nerek, jednak unikała konwencjonalnej medycyny, a choroba przerodziła się w nowotwór. Zmarła w wieku 57 lat. Została pochowana na cmentarzu w wiedeńskim Sievering. Była matką Dominiki, urodzonej w 1975, która jako piosenkarka występuje pod pseudonimem Anik Kadiński. Krzysztof Janczar, urodzony w styczniu 1950 w Warszawie. Odtwórca roli Pawła Jankowskiego w serialu Wojna domowa. Urodził się w szpitalu na Solcu w Warszawie jako syn Elżbiety Habich, inspicjentki teatralnej i aktora Tadeusza Janczara. Wkrótce po jego urodzeniu jego rodzice znaleźli się w stanie separacji, a potem rozwiedli się. W konsekwencji mieszkał z matką oraz jej rodzicami. Był uczniem drugiej klasy zasadniczej szkoły zawodowej, kiedy podczas spaceru ze swoim ojcem podszedł do nich Ryszard Pluciński, który wypatrzył go na ślizgawce na Torwarze i kompletował właśnie obsadę do serialu telewizyjnego Jerzego Gruzy.
Jeszcze podczas nauki w 1973 w Warszawskim Teatrze Narodowym zadebiutował w zastępstwie w sztuce Aleksandra Fredry 3 po 3 w reżyserii Adama Hanuszkiewicza. W 1981 wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie początkowo imał się różnych zajęć. Najpierw mieszkał w Nowym Jorku, następnie w Los Angeles. Pracował jako barman, operator i sprzedawca komputerów, magazynier, a także remontował i budował domy. Na czwartym roku studiów nawiązał romans ze swoją profesorką od baletu, tancerką i choreografką Janiną Niesobską. Mają syna Krzysztofa Artura, który poszedł w ślady ojca i też został zawodowym aktorem. Henryk Gołębiewski, urodzony w czerwcu 1956 w Warszawie, aktor filmowy i telewizyjny. W 2003 nagrodzony Złotą Kaczką za rolę w filmie Eddie. Wychował się, mieszkał i mieszka na warszawskim Mokotowie. Pochodzi z rodziny wielodzietnej, urodził się jako dziewiąte dziecko. Przedstawiciel grupy tzw. naturszczyków, czyli aktorów na ogół bez wykształcenia aktorskiego, grających siebie samych. Został odkryty przez Janusza Nasfetera w czasie castingu do filmu Abel Twój brat i wraz z resztą dziecięcej obsady regularnie zatrudniany przez Stanisława Jędrykę do seriali przygodowych dla młodzieży, takich jak Wakacje z duchami, Podróż za jeden uśmiech i Stawiam na Tolka Banana. Powrócił na ekrany pod koniec lat 90. za sprawą Jerzego Gudejki w rolach epizodycznych. Występował regularnie w serialu Świat według Kiepskich i Lombard Życie pod zastaw. W 2006 ożenił się z Marzeną Matusik. W 2008 urodziła się ich córka Róża.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę, no i zapraszam na moje kolejne odcinki. A zatem do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!